Dobra, no to co, questik? Aha. Tylko questik jest gdzie? dwadzieścia kilometrów gdzieś. Nie wiem, na tej mapie ja w ogóle questów nie widzę, nie? Ej, nie wiem, ja nie widzę tego questa, nie? A, to jest tutaj chyba. I co, ja tu muszę z buta iść? Więc sobie jaja robią? A, to jest tutaj. <laughs> Co? Jak ja się mam tam kurwa dostać? Niby. Nie no, powaliło ich, że ja tutaj muszę iść. Czy zmniejszyć te ustawienia, bo mam trzydzieści F P S-ów. Problem jest taki, że nie ma frame generation. A, no bo w mieście jestem, no w mieście zawsze będzie mniej F P S-ów. Ty, a tu mam questa, what the fuck. Czemu mi pokazywało tak daleko? Twój pierwszy dom. O, tu stuporki lepsze dostanę. trzydzieści sześć ka. E, to mało. W sensie tanio. Ale chyba było, były większe. sześć na dziesięć. Tutaj jest. Na dziesięć dni. Aha, i tu będzie crafting tak jak w B D O. O, jaka chata. Pas stawiasz. Cyk. No i git. I tu się craftuje. Tam jeszcze szczeliny poziom dziesiątego. Co tu można robić w ogóle? Ty potki jakieś. Z ziemniorów. No i pet ma czwarty level i nadal zbiera jeden przedmiot co dwie sekundy.
No nie wiem, jak to przyspieszyć. Czy mam na przykład peta do wycinki drewna. I on ten zwiększa prędkość zbierania drewna o dziesięć procent. Ma jeden procent szans na zebranie razy dwa. Przydałby się jakiś pet do zbierania lutu. Znaczy ogólnie ten Quinfall jak dla mnie to powinien być free to play, nie? Ale no rozumiem, że też chcieli, wiesz, buścik jakiś, nie? Na start. Jeżeli chodzi o finanse. Pa ile tu jest typa na jednym spocie? Przecież miał nikt tu nie grać. O co chodzi? Ale jest jedna rzecz, która giga mnie irytuje w tej grze. Mianowicie to, że jak mopki cię biją, to postać odskakuje. Tragiczne to jest. O, pa. Znowu wspomagasz wycinki drewna. Nie da się żadnego fajnego peta dropnąć. Bo mam dwa punkty umiejętności. Można le levelować te skille niby. Aha, do tego potrzeba książek. O, zwierzak był piąty level. Ten level mu nic nie dał. Nie wiem. No i dobra, quest zrobiony. Zabij mistrza. No i pa, i teraz sobie biega moja postać w kółko. Zaraz bić tego mopka, nie? No i tyle, i powrocik do miasta. Pyk, szybka podróż. A co? No będzie trzeba przetestować inne bronie. Czy ma coś Wirek? <laughs> O, dwuręczny miecz ma. Kto by się spodziewał? Chyba trzeba będzie iść w dwuręczny miecz. Co to jest? Jakieś dziadostwo, ja nie wiem o co chodzi. Life skille tak zwane. Czy jak on wbije jakiś level, to czy będzie można go ewoluować i i będzie na przykład szybciej zbierał. Pa, działeczki normalnie. Jak w ArcheAge'u.
Czemu moja postać się skrada? Jak to wyłączyć? Nie mam pojęcia. To osiemdziesiąt k. To nie ma mniejszej? Tu jest dziewięćdziesiąt k. I co mam zrobić, żeby mi się postać nie skradała? Kurde, wypiłem coś. O, ale przynajmniej sadzenie jest fajne. Względnie. Czemu tu się nie da? O, bo nie. No i git. Dobra, co dalej? Do miasta. Wcinaniu drzewka. Ej, co ja zrobię, żeby mi się postać nie skradała, no? G. Kto to wymyślił, żeby pod G było skradanie się? O, i pyk, trzeci level. O, jakiś gość jedzie, jedzie z karawaną. O, dostałem toporki. Lepsze. A sierp miałem już. Problem jest taki, że to wszystko tyle miejsca wokół zajmuje. No i level upik. Zdobyj z... z co? Zdobyj? Ja myślałem, że ja źle przeczytałem, a to napisane zdobyj. To jest jakiś fajny dwuręczny mieczyk. Na sel? Pa, chłop, ludzie już mają itemy na pięćdziesiąty level, co jest? Kupiłem sobie mieczyk. To sel, to sel. Bronie. To włócznie miałem zobaczyć, ale na razie... Nie wiem, tych materiałów tyle leci, że... Przesada to jest. Pół E Q mi zajmują całe materiały, nie?